Witam wszystkich, Sport Prediction. Przed nami film tenisowy na Australian Open 20 stycznia, to jest czwartek. Zapraszam wszystkich na film. Partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, Noblebet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Co było w ostatnich dwóch odcinkach? Dwa odcinki nie były rozliczone. We wczorajszym dość sporo trafiliśmy, a tutaj macie rozliczenie tych kuponów. 1 na 2 trafiony, na drugiej planszy również 1 na 2 na plusie. Tutaj po drugiej stronie trafiliśmy kuponik, na następnym mamy aż 2 trafione i na kolejnym 351 wyjęte z kuponu. Tutaj macie kolejne kupony, których nie trafiliśmy. Tutaj jeden trafiony na 2, pustka, pustka i 1 na 2. Jak wyglądało to statystycznie? 2 dni, więc 2000 zainwestowane, 2232 wyjęte, 232 zysku przez te 2 dni wypracowaliśmy, czyli znów kolejny zysk. Cały czas te plusiki nam dopisują, więc mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. A bieżące kupony to Cressy, Fritz i Evans. 308 do wyjęcia na tym kuponie. Na następnym mamy Vondrousową, Cirste i Zidansek 291. Kolejne dwa kupony to Kaja Kanepi, Raducanu i Behar Escobar 355. Na następnym same debelki Koepfer Struff, Daniel Nielsen i Andujar Martinez 518. Dodig Melo, Ebden Purcell i Golubev Skugor 243. Flipkens Sorribes Tormo, Linette Pera i Kinczenok Ostapienko 337. No i tutaj mamy już overki Schwartzmana z Christopherem 30,5, 33,5, Gambosza z Cilicem i 36,5 Machacza z Kresim 409 do wyjęcia. Na następnym mamy Rublewa z Berankisem 27,5, 33,5 Molcana z Andujarem i Evans Rinderknech 34,5, 299 tutaj do wyjęcia. Ostatnie dwa kuponiki to Tiafoe z Fritzem 35,5, Bautista Agut, Kohlschreiber 29,5, Dimitrow Poiré 30,5, 326 do wyjęcia i na ostatnim mamy Dawidowicza Fokinę z Alisime 34,5, Majchrzaka z De Minaurem 30,5 i Murray Daniel 34,5, 425. Co w lidze typera? Oczywiście mecz Polaka, Majchrzak de Minaur. Ilość gemów typujemy w komentarzach pod tym filmem. Odpowiedź warta 5 punkcików do rankingu Ligi Typera. Ostatnie dni na złapanie się na olimpiadę zimową. Do grup VIP-owskich zainteresowanych zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. No i statystyka serii filmowych na chwilę obecną blisko 44 tysiące zysku wypracowanego od początku tego sezonu z naszym kanałem.
Pozbywamy się koloru czerwonego, już mamy go naprawdę mało. Mam nadzieję, że po serii tygodniowej zniknie on w ogóle. A bieżący film na serię tygodniową z piłkarskimi topligami już jest na kanale, możecie go oglądać. Zapraszam serdecznie. A teraz dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Życzę wszystkim powodzonka i do usłyszenia w kolejnych filmikach.